Tańczymy w ogrodach cierni, sprawdzając, kto zniesie więcej bólu, który sobie zadajemy. Podlewamy problemy, które wyhodowaliśmy. Czuję ulgę, gdy jestem rozczarowany. Daj mi więcej powodów, by nienawidzić naszej miłości. Jestem tu, by być wykorzystanym. Używaj mnie, aż w końcu zabraknie mi miłości. Ale do tego czasu będę cały twój, będę cały twój, dopóki nie zostanie mi już żadnej miłości do przelania. Dopóki w końcu nie zamknę tych drzwi, dopóki nasza miłość nie stanie się sucha i obolała, dopóki nie zostanie już nic do przelania. Jeszcze raz rozdzierasz moją skórę aż do kości. Pokazujesz mi, że powinienem odejść. Ranisz mnie coraz bardziej. Złam mnie, złam mnie, żebym w końcu się uwolnił. Pogrzeb nasze nadzieje na szczęśliwe zakończenie. Jeszcze raz rozdzierasz moją skórę aż do kości. Pokazujesz mi, że powinienem odejść. Ranisz mnie coraz bardziej. Tańczymy w ogrodach cierni, tańczymy w ogrodach cierni, tańczymy w ogrodach cierni.